Издревле растения несли миру здоровье.
Od dawna rośliny niosły światu zdrowie.
Менялись времена, но наука о растениях и умение использовать их силу развивается каждый день.
Zmieniały się czasy, ale nauka o roślinach i umiejętność wykorzystywania ich mocy rozwija się cały czas.
Современные технологии призваны научиться брать у природы все, что необходимо здоровью человека.
Współczesne technologie zostały stworzone po to, by brać z przyrody wszystko, co niezbędne dla zdrowia człowieka. Zdrowie pochodzi od roślin.
Здоровье от растений.
Już na najwcześniejszym etapie rozwoju ludzkości rośliny były nie tylko źródłem pożywienia dla ludzi, ale pozwalały im też pozbyć się chorób.
Уже на самых ранних стадиях развития человечества растения были не только источником питания людей, они помогали человеку избавиться от болезней.
Narody starożytne wykorzystywały około 20 tysięcy gatunków roślin użytkowych.
Народами древнего мира использовались около 20 тысяч полезных видов растений. Сегодня известно уже о 500 тысячах видов, и изучение их постоянно продолжается.
Obecnie znamy już 500 tysięcy gatunków i ich badanie trwa nadal.
В желании объединить силы природы и научный прогресс появилась технология, которая легла в основу производства биологически активных добавок к пище.
Dzięki pragnieniu połączenia sił przyrody i rozwoju naukowego pojawiła się technologia, która stała się podstawą produkcji biologicznie aktywnych dodatków do żywności.
Согласно статистике, каждую секунду в мире потребляется 12 капсул Vision.
Zgodnie ze statystyką, co sekundę na świecie spożywanych jest 12 kapsułek Vision, czyli codziennie ponad 15 milionów ludzi troszczących się o swoje zdrowie spożywa co najmniej jedną kapsułkę produktu.
То есть ежедневно более 15 миллионов человек, не безразличных к своему здоровью, принимают как минимум одну капсулу продукта компании. В этом фильме мы попробуем найти ответ на вопрос, в чем секрет формулы БАД Vision, как и кем они производятся.
W tym filmie spróbujemy znaleźć odpowiedź na pytanie, gdzie kryje się sekret formuły BADów Vision, jak i kto je produkuje. Francja.
Франция.
Arkopharma.
Аркофарма.
To jest Francja.
Это Франция, город Карос.
Miasto Carros. Większość fabryk produkujących bady w Europie wybiera ten właśnie region.
Большинство фабрик по производству БАД в Европе предпочитают располагаться в этом регионе.
Zakłady znajdują się nad morskim wybrzeżem w ekologicznie czystym miejscu planety.
Заводы находятся на морском побережье в экологически чистом месте планеты.
Tutaj wygodnie jest dostarczać surowiec do produkcji, a potem wysyłać gotową produkcję do miast i krajów Europy, Azji, Bliskiego i Dalekiego Wschodu, na cały świat.
Сюда удобно доставлять сырье для производства, а затем отправлять готовую продукцию по городам и странам Европы, Азии, Ближнего и Дальнего Востока, по всему миру.
Jednak zanim trafimy do zakładu, dowiedzmy się, kto tworzy koktajl różnych ziół, który później staje się badem.
Однако, прежде чем попасть на завод, давайте узнаем, кто создает коктейль различных трав, который впоследствии становится БАДами.
Kto decyduje o połączeniu ekstraktu wytłoczyn winogronowych ginkgo biloba z beta-karotenem, aby uzyskać na przykład formułę antioksu.
Кто решает объединить экстракт виноградной выжимки и гинкго билоба с бета-каротином, чтобы получилась, например, формула антиокса?
Formuła.
Формула.
Dzień dobry, nazywam się Filip Chapel, jestem dyrektorem Departamentu Badań i Rozwoju koncernu Arkopharma.
Добрый день, я Филипп Шапель, директор департамента разработки и исследований концерна «Аркофарма».
Mój departament tworzy formuły badów.
Мой департамент создает формулы БАД.
Na początku pojawia się pomysł, później zestawiamy go z tym, czy produkt ten jest potrzebny ludziom, czy im pomoże.
Сначала появляется идея. Далее мы согласуем нужен ли этот продукт людям, поможет ли он им. Затем в дело вступают ученые.
Następnie do pracy przystępują uczeni.
Они решают, из каких растений будет сделан продукт, выбирают состав из имеющихся трав или находят что-то новое.
To oni decydują, z jakich roślin powstanie produkt, dobierają skład z posiadanych ziół albo szukają czegoś nowego. Tylko dział formuł może zebrać wszystkie substancje w jedno, aby najbardziej efektywnie współdziałały ze sobą.
Только отдел формул может собирать все вещества воедино, чтобы они максимально эффективно кооперировали друг с другом.
Właśnie na tym etapie rozstrzyga się, jakie będą kapsułki.
Именно на этом этапе решается, какими будут сами капсулы.
Czy będą twarde, czy miękkie.
Должны ли они быть твердыми или мягкими?
Generalnie przygotowanie kapsułki do produkcji to ogromny, pracochłonny proces, ale jeden z najważniejszych to pierwszy etap.
В целом, подготовка капсул к производству – это большой трудоемкий процесс, но один из самых главных – это первый этап.
Najważniejsze, co powinniście wiedzieć, zdrowie pochodzi od roślin.
Главное, что вы должны знать, что здоровье от растений.
Bez wątpienia w skład każdego produktu, który spożywamy, powinny wchodzić sprawdzone substancje. Postawmy pytanie, co oznacza dobranie wysokiej jakości surowca do badów? Jakie są kryteria? Rośliny, surowiec do produkcji. Dzień dobry, nazywam się Patrice Racco, jestem specjalistą działu zakupów roślin koncernu Arkopharma. Znajdujemy się teraz w magazynie, gdzie przechowywane są sezonowe zioła i rośliny. Tutaj przywożony jest surowiec do przyszłych badów.
По всему миру.
Zakupy robimy na całym świecie. Około 40% roślin kupowanych jest w Europie, około 25% w Azji, 20% pochodzi z Afryki i 15% z Ameryki, przede wszystkim z południowej.
Мы
Kupujemy około 600 różnych rodzajów roślin. Wszystkie one są niezbędne do nowych opracowań laboratorium.
Эти растения являются
Rośliny te dzielone są na dwie grupy, stworzone przez samą przyrodę i specjalnie hodowane przez ludzi.
выращенные людьми.
Wolimy specjalnie hodować rośliny do produkcji badów.
Выращивать растения для производства.
Jest to bardziej pewne.
Это
Główna zasada Arkopharmy to z jednej strony znajdować to, co niezbędne w przyrodzie, w naturalnym dla roślin środowisku i jednocześnie zapewnić maksymalną jakość ich przetwarzania.
естественная для растений среда, максимально качественно выполнять их обработку.
Patrzcie, dzisiaj mam tutaj całą mapę świata.
Смотрите, у меня здесь целая карта мира.
To przywieziono z Azji, a to guarana dopiero co przywieziona z Brazylii, a to skórka pomarańczy przywieziona z Grecji, a to karczochy pochodzą z Europy.
Вот это привезли из Азии, а это гуарана. Ее только что привезли из Бразилии. Это апельсина, ее привезли из Греции. Эти артишоки, они из Европы. А вьюнко, который растет только в Азии, теперь стал доступнее.
Miłożąb, który rośnie tylko w Azji, teraz jest bardziej dostępny, już nauczyliśmy się hodować go we Francji.
Мы уже научились выращивать его во Франции.
Wszystko to tworzy spiżarnię pożytecznych substancji.
Все это кладовая полезных веществ.
Na razie kierujemy te rośliny do magazynu, będą się tam znajdowały, dopóki nie będą potrzebne działowi produkcji.
Пока мы отправляем эти растения на склад. Они будут там находиться, пока их не потребует отдел производства.
Teraz do momentu, kiedy rośliny te staną się biologicznym dodatkiem do żywności i trafią na wasz stół, pozostało już niewiele czasu.
До момента, когда эти растения станут биологически активной добавкой к пище и попадут к вам на стол, осталось совсем немного времени.
Zdrowie pochodzi od roślin.
Здоровье от растений.
Testowanie surowca.
Тестирование сырья.
Dzień dobry, nazywam się Françoise Dubon, jestem menedżerem działu kontroli jakości. W chwili obecnej znajdujemy się w naszym laboratorium. Tutaj sprawdzamy, analizujemy i kontrolujemy wszystkie produkty, które będą wysyłane do produkcji. Można powiedzieć, jesteśmy ostatnią barierą na drodze surowca. Najważniejsze dla nas jest to, aby w wyniku spożywania badów nie pojawiły się żadne efekty uboczne. I oczywiście odpowiadamy za czystość produktu, czy odpowiada wysokim normom koncernu i czy może pojawić się na rynku. Po przeprowadzeniu najbardziej nowoczesnych testów surowiec trafia do następnego etapu, etapu rozdrabniania metodą głębokiego zamrażania. Kochamy nasze rośliny i uważamy, że zdrowie pochodzi od roślin. Rozdrabnianie metodą zamrażania. Nazywam się Stefan Massin, jestem kierownikiem grupy produkcyjnej. Znajdujemy się na pierwszym etapie produkcyjnym. Tutaj rośliny trafiają z magazynu. Przeszły już wstępną obróbkę, teraz oczyszczamy je z bakterii, rozdrabniamy i zamrażamy.
Rośliny są poddawane oddziaływaniu płynnego azotu, jednocześnie trafiają do rozdrabniarki. Otrzymany puder jest transportowany sypem w celu dalszego wykorzystywania mieszanek do badów. Temperatura, w której następuje rozdrabnianie metodą zamrażania, to minus 196 stopni Celsjusza. No i rzecz bardzo ważna, jak będą rozdrobnione rośliny. Przecież jeśli rozmiar każdej cząsteczki będzie chociaż o mikron większy, aktywna substancja kapsułek zostanie wydalona z organizmu wraz z jedzeniem, nie przynosząc korzyści. Temperaturowy tryb głębokiego zamrażania pozwoli zachować właściwości roślin.
Свойств растений.
Można powiedzieć, że jest to jedna z najbardziej sterylnych stref produkcji, gdyż zaraz po tym, jak roślina zostanie rozdrobniona, staje się ona nie tylko zwykłą rośliną. To jest już biologiczny materiał, który będzie odgrywał ważną rolę w profilaktyce zdrowia. Mieszanie.
Смешивание.
Teraz obserwujemy proces przygotowania mieszanki, w którym różne składniki naszego produktu dokładnie są mieszane wewnątrz obracającego się zbiornika za moimi plecami. Zsypywane rozdrobnione rośliny trafiają do tego zbiornika w odpowiednich dawkach, w zależności od tego, jaka formuła jest tworzona. Dane te trafiają do nas z działu opracowywania formuł. A po przygotowaniu mieszanka trafia do następnego działu, gdzie będzie umieszczona w kapsułkach. Produkcja kapsułek.
Производство капсул.
Po połączeniu składników możecie zacząć spożywać mieszaninę choćby łyżką. Ale właściwości tych roślin niestety nie są trwałe. Mieszanka ta musi być przechowywana w odpowiednich warunkach. Warunki te zapewnia żelatynowa kapsułka. Popatrzmy. Żelatynowa kapsułka pozwala ziołom zachować właściwości nawet w różnych temperaturach, np. przy minus 30 stopniach, wtedy, gdy znajdzie się w bagażu oddanym do ładowni w samolocie. Albo jeśli na słonecznej plaży postanowiliście skorzystać z formuły Nature Tan. Nawet przy plus 40 stopniach kapsułka i jej zawartość są bezpieczne.
Ничего не случится.
Zdrowie pochodzi od roślin. Certyfikacja. Dzień dobry, nazywam się Emmanuel Frar, jestem kierownikiem działu jakości koncernu Arkopharma. Produkujemy lekarstwa, bady i kosmetyki. Wszystkie te działy są regularnie kontrolowane przez komisję z Ministerstwa Zdrowia. Posiadamy certyfikat BPF, certyfikat GMP. Certyfikaty te są odnawiane co 3 lata. Ministerstwo Zdrowia Francji wydaje je nam po przeprowadzeniu dokładnej inspekcji.
Их нам после тщательной инспекции.
Co to znaczy? To znaczy, że nasza produkcja jest prowadzona w zgodzie ze wszystkimi normami higienicznymi. Nasz surowiec i technologie są dokładnie sprawdzone przez Ministerstwo Zdrowia. I możemy być odpowiedzialni za wysoką jakość produkcji przed każdym konsumentem za każdą kapsułkę. Uważamy, że zdrowie pochodzi od roślin.
Мы считаем, что здоровье От растений.
Teraz produkt jest pakowany w kapsułki.
Теперь продукт расфасован в капсулы.
Każda kapsułka w zakładzie jest ewidencjonowana.
Каждая капсула на заводе на счету. Каждой уделяется большое внимание.
Każdej poświęca się dużą uwagę. Jakość każdej kapsułki sprawdzana jest ręcznie, kontrolowany jest kształt, jednorodność zawartej w niej substancji, przestrzegane są standardy wielkości.
Качество каждой капсулы проверяется вручную. Осматривается форма, однородность содержащегося в ней вещества, соблюдаются стандарты в размере.
Właśnie dlatego wszystkie kapsułki w pojemniku są podobne jak dwie krople wody.
Вот почему каждая капсула во флаконе похожа одна на другую, как две капли воды.
Inaczej być nie może.
По-другому не может быть.
Wzornictwo.
Дизайн.
Dzień dobry, nazywam się Giselle Roussang.
Добрый день, меня зовут Жизель Руссен.
Pracuję w Departamencie Wzornictwa i Łączności.
Я работаю в департаменте дизайна и связи.
W naszym zespole jest 18 osób.
В нашей команде 18 человек.
Jestem ogniwem łączącym pomiędzy grafikami grupy kreatywnej, którzy są tutaj, i drukiem.
Я связующее звено между дизайнерами креативной группы, которые находятся здесь, и печатью.
Zachowując naturalny, mało pociągający kolor wysuszonych roślin w produkcji, ryzykujemy, bo kto zechce kupować coś, co jest niezbyt pociągające?
Сохраняя природный, малопривлекательный цвет высушенных растений в производстве, мы идем на риск. Но кому захочется покупать то, что мало симпатично?
Dlatego nasz dział dąży do tego, by pokazać produkt z jak najlepszej strony.
Поэтому наш отдел стремится показать продукт лицом. Мы разрабатываем упаковку всей продукции Vision.
Opracowujemy opakowania całej produkcji Vision.
Я отвечаю за то, как продукт будет выглядеть.
Odpowiadam za to, jak produkt będzie wyglądał. Pilnuję jakości wykonania rysunku zarówno na opakowaniu kartonowym, jak i na plastikowym pojemniku.
Слежу за качеством исполнения рисунка и на картонной упаковке, и на пластиковом флаконе, в общем, на всех элементах упаковки.
Generalnie na wszystkich elementach opakowania.
В настоящий момент у нас большая радость.
W chwili obecnej mamy wiele radości.
Для Vision мы работаем сразу над несколькими современными решениями.
Opracowujemy dla Vision kilka współczesnych rozwiązań. To linia dla dzieci, LifePak Junior oraz żel Millennium.
Это детская линия LifePak Junior и гель Millennium, тот самый с зеленым лепесточком.
Ten sam z zielonym listkiem. Praca dla Vision to prawdziwa radość.
Работать с Vision – это настоящее удовольствие.
Przekazywane są nam opinie dystrybutorów i wiemy, że poruszamy się w prawidłowym kierunku.
Нам передают отзывы дистрибьюторов, и мы понимаем, что движемся в правильном направлении.
A najbardziej lubimy pracować z roślinami, przecież zdrowie pochodzi od roślin.
А работать с растениями мы любим больше всего, ведь здоровье от растений.
Tak więc produkt i opakowania są gotowe.
Итак, продукт и упаковка готовы.
Teraz następuje jeszcze jeden ważny etap.
Далее следует еще один важный этап.
To znowu taśma.
Это вновь конвейер.
Gotowe kapsułki wsypywane są do tych znajomych słoiczków o specjalnym wzornictwie Vision, aby ruszyć w długą podróż.
Готовые капсулы засыпаются в знакомые баночки специального Vision дизайна, чтобы отправиться в долгое путешествие.
Bardzo ważne jest, aby zachować normę ilościową.
Очень важно соблюсти количественную норму, ведь на банке четко указано 30 или 60 капсул.
Przecież na opakowaniu dokładnie jest napisane 30 lub 60 kapsułek. Nie można się pomylić.
Нельзя ошибиться.
Irlandia, Nutrifarma.
Ирландия, Нутрифарма.
Dzień dobry, nazywam się Chris Taylor.
Здравствуйте, меня зовут Крис Тейлор.
Pracuję w Arkopharma jako dyrektor do spraw kontaktów międzynarodowych.
Я работаю в Аркофарма директором по международным связям, и вот уже 13 лет я курирую проект Vision.
Już od 12 lat opiekuję się projektem Vision.
Много лет назад компания Vision и концерн Аркофарма создали завод Нутрифарма в Ирландии, где ведется производство БАД специально для Vision.
Wiele lat temu firma Vision i koncern Arkopharma stworzyli zakład Nutrifarma w Irlandii, gdzie produkuje się bady specjalnie dla Vision. W tej chwili przestrzegane są te same normy i certyfikaty produkcji, jak i w głównej fabryce we Francji.
На этой дочерней фабрике соблюдаются те же нормы и сертификация производства, что и на главной во Франции.
Tutaj zainstalowany jest taki sam sprzęt.
Здесь установлено то же оборудование.
Po prostu w związku z objętością gotowej produkcji niezbędnej Vision do realizacji, konieczne było wybudowanie osobnego zakładu.
Просто в связи с объемами готовой продукции, которая необходима Vision для реализации, потребовалось возвести целый отдельный
Tutaj trafia surowiec, dokładnie sprawdzony, przetworzony i połączony w formułę Vision. Tutaj mieszanki dzielone są do kapsułek i opakowań Vision. Następnie gotowa produkcja przesyłana jest do spółek handlowych i stamtąd trafia na wasze stoły. Arkopharma to uznany lider na rynku lekarstw roślinnych i dodatków, lider naukowy, a Vision to firma z silnym planem marketingowym mogąca realizować produkt koncernu. Nasza wspólna praca to gwarancja jakości, powodzenia i rozwoju. My w Arkopharmie często powtarzamy, zdrowie pochodzi od roślin.
Здоровье от растений.
Logistyka. Nazywam się Sandeep Goel, jestem dyrektorem do spraw dostaw i rozwoju produkcji firmy Vision. Opowiem, jak kapsułka trafia na wasz stół.
Капсула попадает к вам на стол.
Gdy słoiczki Vision są już rozłożone do pudełek i przygotowane do transportu, przewożone są do naszego centrum w Niemczech. Potem samolotami, samochodami ciężarowymi i pociągami nasz produkt jest rozwożony do spółek handlowych.
По торговым компаниям.
Musimy być pewni, że proces transportu i przechowywania produktu w dowolnym punkcie handlowym Vision na ziemi nie szkodzi badom i kosmetykom, nie obniża ich jakości. Zawsze pilnujemy temperatur i poziomu wilgoci w każdej firmie handlowej.
Уровнем влажности.
Pilnujemy, aby dystrybutor otrzymał produkt, który nie przekroczy terminów ważności.
Превышал сроки хранения.
W związku z tym, że nasze spółki handlowe znajdują się na całym świecie, jesteśmy zmuszeni pilnować procesu przez całą dobę i operatywnie reagować na wszelkie problemy. Wszyscy dążymy do tego, by którykolwiek dystrybutor, gdziekolwiek by mieszkał, zawsze otrzymywał najlepszy produkt Vision.
Самый лучший продукт.
I zawsze może on być pewien, że produkt jest dobrej jakości, że był dobrze przechowywany, prawidłowo przewożony i odpowiada wszystkim najwyższym standardom.
И он соответствует всем самым высоким стандартам.
И вот эта капсула у меня в руке.
I tak oto kapsułka trafiła do moich rąk.
Она преодолела тысячи километров, чтобы оказаться в моем родном городе.
Pokonała tysiące kilometrów, aby znaleźć się w moim rodzinnym mieście. Do mojego domu przyniósł ją dystrybutor firmy Vision.
В мой дом ее принес дистрибьютор компании Vision.
Stosuję kapsułki z formułą Vision już 12 lat.
Я принимаю капсулы с формулой Vision уже 12 лет.
Nie leczę się, zajmuję się profilaktyką, to znaczy wspieram zdrowie swojego organizmu.
Я не лечусь, я занимаюсь профилактикой, то есть поддерживаю свой организм в здоровом состоянии.
I jestem przekonany, że zdrowie pochodzi od roślin.
И я уверена, здоровье от растений.
Zdrowie pochodzi od roślin.